Pokrzywa. Ciekawostki o roślinach. Powszechnie nie lubimy pokrzyw, chociaż niektórzy wykorzystują je do takich potrzebnych celi, ale o tym później. Pokrzywy można spotkać na całej kuli ziemskiej poza Antarktydą. Choć jest 68 gatunków pokrzyw, to dzisiaj pomówimy o pokrzywie zwyczajnej. Po pierwsze, wysokość. Łodyga ma najczęściej do 1,5 metra wysokości, choć pokrzywa może osiągnąć nawet 3 metry wysokości. Pokrzywa jest byliną i zimę spędza w postaci podziemnych kłączy, z których na wiosnę wyrastają rośliny i rosną bardzo, bardzo szybko. Pokrzywy kwitną od czerwca do października i są wiatropylne. Owoce dojrzewają od sierpnia i rozsiewane są również przez wiatr. Ale rozprzestrzenianie się pokrzyw to nie tylko nasiona, ale też rozprzestrzenianie się wegetatywne. W końcu taki jeden pokrzywowy osobnik, jeden osobnik pokrzywy może stworzyć tak zwany klon, czyli za pomocą kłączy podziemnych i naziemnych może się po prostu rozrastać i mieć rozmiary dosyć duże. I co ciekawe, pokrzywa, ten jeden pojedynczy osobnik, może żyć ponad 50 lat. Już chciałem powiedzieć 100, ale na szczęście nie jest tak źle. Może żyć ponad 50 lat, czyli naprawdę długo. Teraz to, co najgorsze, czyli też co najciekawsze, czyli system obronny pokrzywy przed zwierzętami, czyli włoski parzące, które znajdują się na liściach i na łodygach. Zawierają one płyn, substancje drażniące. I co ciekawe, skład tego płynu jest bardzo skomplikowany, ponieważ poza substancjami drażniącymi są tam też substancje, które mają za zadanie wzmocnić odpowiedź naszego układu nerwowego. Czyli nie tylko czujemy dyskomfort, ale też są tam substancje, które mają spowodować, że nasz układ nerwowy odczuwa ten dyskomfort wielokrotnie mocniej, czyli mają jeszcze bardziej podkreślić tą nieprzyjemność. Są to takie włoski bardzo cienkie, bardzo kruche, które przy nawet najlżejszym dotknięciu się łamią, wbijają i ten płyn zostaje wstrzyknięty. Oczywiście to nie poparzenie, tylko podrażnienie, ale to i tak coś bardzo niefajnego. Tutaj zapraszam na mój inny kanał, Projekt Ciekawość, gdzie mówię dlaczego i jak pokrzywa parzy. Wystarczy wpisać w wyszukiwarkę, tam wyjaśniam to dokładniej. Co ciekawe, pokrzywa, która zwiędła albo też została poddana obróbce termicznej, ona już nie parzy. Pokrzywy lubią żyzne gleby, miejsca słoneczne, gdzie o wiele łatwiej mogą kwitnąć, ale niestety radzi sobie równie dobrze prawie wszędzie, co niestety powoduje, że jest częstym chwastem, choć wiele roślin doskonale sobie z nią radzi, na przykład część roślin trawiastych. Pokrzywa, choć jest źle odbierana, to jest wykorzystywana jako zioło mające pozytywny wpływ na nasze ciało, ale też która Roślina, czyli pokrzywa może służyć do pielęgnacji na przykład naszych włosów czy naszej skóry. Tutaj naprawdę zapraszam na jeszcze inny mój kanał. Kanał się nazywa Marcin Pasierb. Tam są informacje, materiały na przykład dotyczące pokrzywy, jak ją można stosować, jakie ma właściwości. Kiedyś, kiedy brakowało pożywienia, była rośliną jadalną. Choć uwaga na starsze liście, które mogą być szkodliwe dla naszego organizmu. To też roślina pastewna, ale stosuje ją się na przykład do karmienia zwierząt dopiero po jej wysuszeniu, jako kiszonka, czy też po sparzeniu, żeby po prostu te włoski nie szkodziły. To też roślina, którą można wykorzystywać jako surowiec włókienniczy. Kiedyś po prostu z pokrzyw szyto ubrana, a raczej z włókien, które uzyskiwano z pokrzywy. I co ciekawe, troszkę powraca się do tego trendu, ponieważ jest to coś bardzo ekologicznego. Co ciekawe, wydajność jako rośliny pastewnej pokrzywy jest bardzo duża, ponieważ można ją zbierać 2-4 razy w roku. I z jednego hektara można uzyskać od 25 do nawet 70 ton tej masy pokrzywy. Aha, jeszcze nie wspomniałem, z nasionek pokrzywy kiedyś uzyskiwano olej. Olej, który służył na przykład do celów spożywczych. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam na moje inne kanały. O dwóch dzisiaj powiedziałem. Zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, opublikuj, poleć, pokaż znajomym. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.